Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Jezu otoczony rzeszą, kalek ślepców trędowatych, ciał niemocą naznaczonych, dusz błądzących po bezdrożach. Jezu, któryś miał przyjaciół wśród celników jawnogrzesznic, któryś szukał pogardzanych, zeszpeconych plamą winy. Jezus sercem gorejącym i otwartym dla każdego, kto chce dźwigać krzyż codzienny swej słabości i cierpienia. Jezu, okaż miłosierdzie nam, potomkom tamtych ludzi i podobnym do nich w nędzy, co przyzywa Twej litości. Jezu, kiedy dzień się kończy, a przybliża się nieznane, bądź nam światłem gorejącym wśród ciemności tego świata. Jezu, Ciebie, Twego Ojca i Pocieszyciela Ducha, niech wysławia miłość nasza przez pokorny hołd modlitwy. Amen. Pan swój lud otacza opieką, teraz i na wieki.
Ci, którzy ufają Panu, są jak góra Syjon, co niewzruszenie trwa przez wieki.
Jak góry otaczają Jeruzalem, tak Pan swój lud otacza, teraz i na wieki.
Nie zaciąży berło bezbożne nad losem sprawiedliwych, by prawi nie wyciągnęli rąk swych do niegodziwości.
Panie, czyń dobrze dobrym i ludziom prawego serca.
A tych, którzy schodzą na kręte drogi, niech Pan oddali razem ze złoczyńcami. Pokój nad Izraelem.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan swój lud otacza opieką, teraz i na wieki. Kto się uniży jak dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. Panie, moje serce się nie pyszni i nie patrzą wyniośle moje oczy.
Nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta me siły.
Lecz uspokoiłem i uciszyłem moją duszę, jak dziecko na łonie swej matki. Jak ciche dziecko jest we mnie moja dusza.
Izraelu, złóż nadzieję w Panu, teraz i na wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Kto się uniży jak dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim.
Uczyniłeś nas, Panie, królestwem i kapłanami dla naszego Boga. Godzien jesteś, Panie i nasz Boże, otrzymać cześć, moc i chwałę.
Bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone.
Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie.
Bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu.
I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga. I będą panować na ziemi.
Godzien jest baranek zabity wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo, cześć, chwałę i błogosławieństwo.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Uczyniłeś nas, Panie, królestwem i kapłanami dla naszego Boga.
Miłość niech będzie bez obłudy. Miejcie wstręt do złego, podążajcie za dobrem. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Nie opuszczajcie się w gorliwości. Bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją. W ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali.
Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń.
Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim.
Zbawicielu moim.
Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim.
Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte.
Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich.
Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych.
Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił.
Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie.
Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim.
Bóg dał swojemu ludowi nadzieję jako niewzruszoną ostoję. Z radością przeto wołajmy do Niego.
Panie, Tyś nadzieją swojego ludu.
Dzięki Ci składamy za to, że obdarzyłeś nas wszelkim błogosławieństwem w Chrystusie, słowem i wszelką mądrością.
Panie, Tyś nadzieją swojego ludu.
Boże, Ty kierujesz ludzkimi sercami. Obdarz mądrością tych, którzy rządzą państwem, aby ich pragnienia i czyny były zgodne z Twoją wolą.
Panie, Tyś nadzieją swojego ludu.
Ty uzdalniasz artystów, aby swym talentem ukazywali Twoje piękno. Niechaj ich dzieła budzą w świecie nadzieję i radość.
Panie, Tyś nadzieją swojego ludu.
Ty nie pozwalasz, abyśmy doznawali pokus ponad nasze siły. Umacniaj słabych i podźwignij tych, którzy upadli.
Panie, Tyś nadzieją swojego ludu.
Ty przez usta swego Syna obiecałeś ludziom, że w dniu ostatecznym powstaną z martwych. Nie zapominaj na wieki o tych, którzy zeszli z tego świata.
Panie, Tyś nadzieją swojego ludu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, niech się wzniesie do Ciebie nasza modlitwa wieczorna i niech zstąpi na nas Twoje błogosławieństwo, abyśmy z Twoją pomocą teraz i w wieczności cieszyli się owocami zbawienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.